Co ciągle robisz nie tak, że twój tak dobrze już znany ci narcyz, twój toksyk ma moc i możliwość ciebie ranić? Niby wszystko wiesz, niby oglądasz ten kanał i inne kanały wystarczająco uważnie i długo, żeby się nie dać, ale ciągle się dajesz. On ciągle wydaje się mieć nad tobą władzę. Będę chciała tutaj przekonać cię o tym, że to nie on, ona mają nad tobą władzę. Że to nie tak, że ci ludzie mają jakieś magiczne moce wyprowadzania ciebie z równowagi, nawet kiedy ty już robisz wszystko, żeby tak się nie stało. Oddychasz głęboko, wypowiadasz pewne zdania w sobie, pewne mantry, wychodzisz na czas, a mimo wszystko dzieje się coś w środku w tobie, co sprawia, że czujesz się okropnie, że, że drżysz lub odczuwasz lęk, lub wręcz <clears throat> idąc za tym lękiem odrzucenia, lękiem odstawienia, separacji, zaczynasz podejmować skądinąd głupie ruchy, gwałtowne ruchy przywrócenia równowagi i porządku i dawnej jedności za wszelką cenę. Co takiego się dzieje, że, że to robisz? Z obserwacji moich wynika, że możesz popełniać trzy podstawowe błędy. Ludzie popełniają zwykle te błędy właśnie w relacji z osobą narcystyczną, z osobą toksyczną i zaraz je tutaj wymienimy. Pierwszy podstawowy błąd jest taki, że prawdopodobnie za dużo oczekujesz. A to za dużo oczekujesz oznacza, że oczekujesz czegokolwiek. Od człowieka narcystycznego nie wolno ci oczekiwać nic, nawet normalnych ludzkich zachowań, a może szczególnie tych normalnych ludzkich zachowań. Sprawdź to uważnie, bo bardzo możliwe, że oczekujesz jednak jakiejkolwiek empatii. A w algorytmie, w równaniu, które tworzy tę osobę, mamy brak lub minimalną zdolność do empatii. Co to znaczy? To znaczy, że nie możesz, oczekując, że ta osoba się wczuje w ciebie, że cię usłyszy, że cię zobaczy, że cię zrozumie, być zawiedzionym, kiedy tego nie robi. Ten suwaczek należy sobie przesunąć bardzo, bardzo mocno w dół. Jeszcze niżej, blisko zera. Mhm. Jeżeli masz oczekiwania bliskie zeru, to kasujesz najbardziej podstępny element sprawiający, że cierpisz. Nie oczekuj. Nawet jeśli ta osoba, powiedzmy, jest człowiekiem z cieniem narcystycznym, czy z charakterem, stylem narcystycznym, lepiej w tym temacie oczekiwać za mało, niż oczekiwać za dużo i zawieść się. Bo tym, co cię boli, zobacz to uważnie, nie wierz mi na słowo, tym, co boli zawsze jest zawiedzenie oczekiwań. Jest to, że twoje oczekiwania są niespełnione. I pewnie tutaj powiesz, no jak to? To nie mogę oczekiwać, że człowiek zachowa się jak człowiek? Że okaże zrozumienie, że posłucha, co mam do powiedzenia? No nie, nie możesz. Jeśli się wybrało taką osobę na przebywanie z nią, nawet jeśli jest to twój rodzic, na jakimś tam poziomie wybór można przypisać pewnym decyzjom duszy, a jeśli nie uznajesz tego obszaru transpersonalnego, to uznaj, że na ten moment los cię rzucił w to miejsce i nie masz innego wyjścia, jak uznać to, co jest. Do czego cię namawiam, to przyznanie prostego faktu, że boli cię to, że zawodzą się jakieś twoje oczekiwania. Drugim błędem, który być może popełniasz, jest to, że pozwalasz, aby uruchomiło się w tobie stare, zmurszałe poczucie winy. To poczucie winy wyniesione z dzieciństwa, kiedy nauczono cię uważać, że na pewno coś jest nie tak, że skoro dorosły człowiek się na ciebie denerwuje, zarzuca ci coś, to ty popełniłeś jakiś błąd. I teraz na tym poczuciu winy bazują prawie wszystkie twoje trudne sytuacje z twoją narcystyczną osobą. Dlaczego? Dlatego, że to poczucie winy działa jak taki samograj, jak taki luźny balonik, który przemieszcza się w różne obszary twojego istnienia w podświadomości. I co jakiś czas ten sznureczek zahacza się o coś, to tu, to tam. I ty go nawet nie zauważasz. Nawet możesz nie być świadom tego, jak często ten sznureczek balonika z poczuciem winy jest zahaczony o konkretne działanie, o konkretną interakcję. A ludzie toksyczni mają wybitny talent do tego, aby właśnie ten balonik zahaczać, aby prowokować, grać na twoim poczuciu winy. I to, co ugrają, to ich. Jeżeli ugrają twój lęk, super. Jeżeli ugrają twój szok, też świetnie. Jeżeli ugrają twoje zdziwienie, no trochę gorzej, ale generalnie rzecz biorąc, czują się lepsi, kiedy ty czujesz się winny.
Tak naprawdę głębszym elementem całej tej rozgrywki jest to, że oni czują się winni bardzo łatwo, bardzo szybko, ale nie dotykają tego, nawet nie musną swojego poczucia winy, swojego I'm not good enough, czyli czucia się niewystarczająco dobrym, które towarzyszy im jak brzęczenie lodówki w tle cały czas, nieustannie. Są do tego przyzwyczajeni tak bardzo, że nawet tego nie rejestrują, nie zauważają, nie mają pomysłu, żeby coś z tym zrobić. Ale bardzo chętnie, kiedy to ich buczenie lodówki się nasila, przerzucą winę na ciebie, bo czują się z tym niekomfortowo. Robią to w sposób mistrzowski. Są w tym świetnie wytrenowani od dziecka. Więc uważaj na to. Uważaj na energię myśli, na wszystkie możliwe emocje związane z poczuciem winy w tobie. Jeżeli ci się to odpala, to od razu to zauważ i powiedz: aha, nie, nie wybieram. Wybieram czuć się całkowicie stuprocentowo niewinny. I tutaj polecam ci, eksperymentuj z tym. Eksperymentuj z tym, że chodzisz sobie po świecie jako istota niewinna, dla odmiany, urodzona bez grzechu pierworodnego i pozbawiona jakiegokolwiek innego grzechu, który został później do niej przyklejony. Zrób sobie taki tydzień bycia istotą niewinną. Cokolwiek zrobisz nie tak, bo tak ci powie twoje ego, twoja podświadomość być może, to ty od razu to przeprogramowuj na wszystko w porządku. Właśnie ten błąd potrzebowałem popełnić. Właśnie tak musiałam tego doświadczyć. Naprawdę piękna sprawa dla odmiany poczuć się istotą niewinną, bez winy. I wtedy nikomu z zewnątrz nie będzie już tak łatwo przykleić ci, wmusić ci to poczucie winy, które zresztą i tak do ciebie nie przynależy. No bo cóż takiego znowu robisz, że ta osoba cię atakuje? Zastanów się tak obiektywnie, tak logicznie, racjonalnie. Jesteś atakowany z byle powodu. Zarzuca ci się wywołanie trzeciej wojny światowej. Zarzuca ci się rzeczy, z którymi nie masz nic wspólnego. Jeżeli tak, po prostu ty sobie odpuść. Zamiast próbować zmienić tamtą osobę, wytłumaczyć jej, przekazać jej argumenty, pokazać jej, że o wiele szybciej możesz tu i teraz zmienić to w sobie. A jak? Po prostu powiedz do tego czegoś w sobie, to jest błąd w systemie. Poczucie winy, które teraz skanuję, które widzę, jest błędem. I wygaszasz ten błąd, tak jakbyś wyłączył bezpiecznik. Wybieram w tym momencie, w tej sytuacji czuć się istotą niewinną, pozbawioną winy. Bo jeżeli my tutaj podłączymy sobie do tego dziecięcego poczucia winy Skądinąd mądre i dorosłe rozważanie, kto popełnił błąd i na jakim etapie, to niestety robimy również błąd, bo rozważanie, kto popełnił błąd, jeżeli sprawa się nie udała, jeżeli coś się wydarzyło, co nie było w planie i co generuje jakieś koszty, jakieś kłopoty, to my możemy sobie to rozważać, my powinniśmy do tego dojść w ramach upgrade'owania systemu, uczenia się i tak dalej. Ale pytanie, w jaki sposób, w jakiej atmosferze. Bo pamiętaj, najpierw jest forma, a potem jest treść. Treść, każda, każda jedna treść powinna być nie do przyjęcia ze względu na formę. Jeżeli forma jest pozbawiona szacunku, pozbawiona otwartości, pozbawiona skłonności do wysłuchania ciebie, do kompromisu, nie ma treści, nieważne jakie niesie treści. To bardzo proste. Treść może być słuchana, wysłuchiwana tylko jeśli forma jest ok. I to możesz zastosować nawet do relacji z ludźmi na Facebooku. Jeżeli ktoś zwraca się do ciebie na przykład negując jakąś twoją wypowiedź bez szacunku, to nie wysłuchuj nawet tych argumentów, nie czytaj tego, nie odpowiadaj na to, bo masz gwarancję, że temu człowiekowi nie chodzi o merytoryczną dyskusję. Temu człowiekowi chodzi o to, żebyś chociaż w jego domyśle na chwilę poczuł się jak kawałek niczego i dzięki temu, żeby on mógł podnieść swoje samopoczucie, czyli jest to człowiek narcystyczny. Narcyzm możesz bardzo łatwo wydedukować właśnie z formy, w jakiej ktoś się zwraca, niezależnie czy jest to forma pisana, mówiona czy gwizdana. Szacunek, dobre zasady dobrego wychowania w pewnym sensie niwelują narcystyczne osobowości, nie dają im warunków do tego, aby istnieć. Dlatego stary, dobry savoir-vivre, fajnie jest go poznać, fajnie jest go stosować i jeszcze lepiej obserwować, czy inni też go stosują, bo jeżeli ty stosujesz, a inni nie, no to takich innych masz pełne prawo od razu puścić na aut te ich piłki i pożegnać w swoim życiu. Podziękować za to, że zajrzeli, ale nie dziękuję, bo twoje życie to jest twój teren, to jest twoja przestrzeń. To jest twoje łóżko, to jest twój dom, to jest twój pokój, to jest twoja przestrzeń internetowa i masz prawo tam powiedzieć nie dziękuję, cześć, papa. Nie wpuszczaj gości w zabłoconych buciorach do jakiegokolwiek kawałka twojego życia. I teraz co się dzieje, kiedy ty dostrajasz się do tych gównianych wibracji narcystycznej osoby, albo osoby w fazie cienia narcystycznego, albo osoby, która prowokuje cię, bo ma z tego jakiś fan, jakąś zabawę, jakieś paliwo.
Twoje wibracje spadają. I skutki tego są takie, że próbujesz zmienić tę osobę, próbujesz zmienić jej zdanie, tłumaczysz się, uzasadniasz, argumentujesz, podczas gdy masz gwarancję, że to wszystko pójdzie w komin. Cała ta energia zostanie po prostu skrupulatnie zebrana i wyrzucona. Z uśmiechem na ustach i satysfakcją, że ci się nie udało. Nie może ci się udać. Tak więc te wszystkie zachowania, które idą dalej, to już są skutki, to nie są przyczyny. Przyczyny są trzy i wymieńmy je tu jeszcze raz. Oczekiwania. Najlepiej nie oczekuj niczego. Oczekuj tylko od siebie, a nie od innych, a zwłaszcza od ludzi toksycznych. Dwa. Poczucie winy. Żyj jako osoba niewinna. I trzy. Nie dostrajaj się. Trzymaj swoje wibracje. Przywołuj najmilsze chwile, najradośniejsze wersje siebie, jakie pamiętasz. Gwizdaj sobie, nuć, śmiej się do kwiatów, do kotów, do nieba, ale nie dostrajaj się do tych wibracji, które generuje narcystyczna osoba po to, aby ściągnąć cię w dół. I pamiętaj, ludzie, którzy nie mają empatii, nie będą tej empatii wyrażać i wykazywać wobec ciebie tylko dlatego, że ty tego chcesz, albo dlatego, że uważasz, że tak być powinno. Ludzie, którzy nie mają empatii, mają nieaktywne obszary związane z neuronami lustrzanymi, czyli centralne górne części mózgu. Również płaty skroniowe i płaty czołowe działają u nich słabiej, w mniejszym dużo stopniu niż u ludzi bez tego defektu. I ludzie pozbawieni empatii są tak jak ludzie na wózku, więc jeżeli ty oczekujesz od inwalidy z zerwanym rdzeniem kręgowym, żeby wstał i chodził, bo zobacz, przecież to jest normalne, ludzkie i proste, to dokładnie tak samo się zachowujesz wobec narcyza, oczekując empatii, jakiejkolwiek. On tego nie ma. Nawet załóżmy, żeby chciał. Nawet gdyby chciał, to by nie mógł, bo tego nie ma. Bo ma tak głęboko, po prostu można powiedzieć, zepsuty system. I z tej perspektywy można współczuć. Można współczuć tym ludziom, ja im na przykład bardzo współczuję, że są tak skupieni na sobie, że ich pryzmat pochłania tak wiele energii na to, żeby sprawdzać, czy przypadkiem ktoś nie okazał im braku szacunku i znajdowaniem dowodów na, na to, że na pewno ktoś okazał, że byli nie dość ważni. Zobacz, że to jest o tym. Ta istota jest ciągle nie dość ważna dla innych, bo szuka ewaluacji u innych.